Wyobraź sobie taką sytuację, że jest trzydziesta piąta rocznica albo pięćdziesiąta rocznica ślubu twoich rodziców i ty w pewnym momencie mówisz: <laughs> pardon, ale niestety mam taki wyjazd, który uniemożliwia mi obecność, ale przyślę kwiaty i będę z wami myślami. Wyobraź sobie sytuację, gdzie jesteś bardzo pożądaną osobą na spotkaniu, ale w ostatniej chwili odwołujesz swoje spotkanie, swoje przyjście, ponieważ znalazłeś jakiś powód. Kiedy patrzymy na absencję, czyli nieobecność kogoś i patrzymy przez pryzmat biblijny, to na myśl przychodzi Tomasz, który nie był obecny, kiedy Pan Jezus zmartwychwstały, przyszedł do wieczernika, żeby spotkać się z apostołami. Ta nieobecność spowodowała, że nie mógł doświadczyć obecności Chrystusa. Ale co się wydarzyło, kiedy, kiedy Pan Jezus objawił się i Tomasz był na miejscu? Jego serce się przemieniło. I dlatego nie może być tak, że chcemy być z Panem Bogiem poprzez naszą absencję, poprzez naszą nieobecność. Powinniśmy się spotykać z Panem Bogiem i z braćmi we wspólnocie jak najczęściej, po to, żeby kształtować nasze serce, po to, żeby móc dostrzegać potrzeby innych, po to, żeby uwielbiać i adorować Jezusa, który stoi w centrum naszej wspólnoty, ale także w centrum naszego życia. To On przecież posyła Ducha, który ma nas nauczyć wszystkiego. Gdzie się nauczymy wszystkiego, jak nie przy Panu Jezusie, nie odmawiając Mu swojej obecności.